Halo? Nie wiem, dziwna sprawa. Nagle zero bitrate'u. A jak zrestartowałem, to normalnie się połączył. Lecisz, Equinoxia? To dzięki. Dzięki za obecność jak zwykle. Trzymaj się, dobrej nocki. Dobra. W sumie to wiecie, ja chciałem już tylko wrócić do domu. Powiedziałem, że... Bo nie wiem, czy widzieliście, ale zdobyłem rdzeń. I powiedziałem, że skoro mam rdzeń, to wracam. Wrócę tylko do domu i kończę. Zabiłem. Kurde, nie widzieliście najlepszego. No nie, naprawdę. Zabiłem dziada, zabiłem drugiego dziada. I mam rdzeń. A ile tych rdzeni potrzeba? Ale wrócę tu, wrócę następnym razem. Wiesz, Napolonka już naprawdę jest już 16 po... Ja muszę jutro wcześniej wstać. Więc no... Jutro pewnie. Znaczy dzisiaj, no. Jeśli mnie nie najdzie na Mass Effecta, no to dzisiaj to skończę po prostu. <laughs> No to świnia. Ja jestem prześladowany przez świnię w tej grze. Od samego początku. W ogóle we wszystkich grach jestem prześladowany przez świnie. W RDR to non-stop mnie gnębiły. Ja sobie zbieram kwiatki, nagle jeb, przewracam się, a to świnia. Rozpędzony dzik.
No wiesz, paniak, Mass Effecta też muszę skończyć. Zostało mi jeszcze połowa dwójki i cała trójka. Więc no tak będę to dawkował. Żeby się nie znudzić ani jednym, ani drugim. Ale skoro w końcu doszedłem do kurhanu i mam rdzeń, to chciałem zobaczyć, co dalej, nie? Zbudować sobie łódź. Co, Mass Effect nudna gra? <laughs> No co kto lubi. No właśnie, willę wam muszę pokazać. No szkoda, kurde, szkoda, że na sam najlepszy moment padł net. Coś dzisiaj z tym netem jest nie tak. Czy co z Twitchem? No nie wiem. Ale cały wieczór są jakieś jaja. Cholera. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Nawet blisko, myślałem, że będzie dalej. Easy peasy. I pomyśleć, że ja to obiegłem wszystko. Tutaj, tutaj, tutaj. A to było tu. Mówiłem od razu iść w tamtą stronę. Proszę, moja hacienda czeka. O, jagódki. Ten księżyc daje po gałach. Tak jest. Sam od podstaw. Najpierw była stodoła, a później przemianowałem na willę.
No, bardzo przytulnie. Tu mamy taras. Tak więc, no, <laughs> ten szałas, co Sumiku widziałaś, to nie była ta willa. <laughs> No. I tu mam jeszcze piętro, tylko nie wiem, jak tutaj zagospodarować. Tu chyba pokój zrobię do spania, a tu nie wiem. Zobaczymy, jakie rzeczy będę mógł jeszcze budować. Jakieś meble może, nie wiem. Na pewno chcę sobie gdzieś tu trofea powiesić. No, efekty graficznie tutaj ładnie wyglądają, bo same modele i tekstury to tak średnio. Archaicznie bym powiedział. Zamtus? Tak, to mam w planach, wiesz? Zamtus zrobić. Myślałem, żeby tutaj obok chlewik wybudować. I skoro można dziki oswajać, to może jakiegoś tu przyprowadzę. Gabinet. Tu będzie chyba składzik. Przeniosę skrzynki tutaj, a tu właśnie łóżko bym przeniósł. Tylko nie wiem, czy tak może być. Czy ono może być tak daleko. Chyba nie. To ono musi być koło ogniska. No, potestuję, gdzie można postawić łóżko. No, jakieś lożki na pewno będą <laughs> w Zamtuzie. Dobra, to co? Co ja mogę teraz zrobić? Właśnie jeleniomłot. O kurde. Trochę to kosztuje. A jak mogę zrobić? Potrzebuję ich 5? What? Łącznie 10? Ja pierdzielę. Naprawdę. Ja znalazłem jeden i się cieszę. Okej. Moja radość była krótka. Dobra, poszukam jakiejś. Bo w sumie to nawet nie wiem. Ktoś mi jakoś tam polecał, tylko zapytam jaką, bo nie pamiętam. To co, to kończymy, nie? Już się nie będę spawnował na szczycie góry.
Spoko. Jakoś się zgadamy. Dobra, to dzięki wszystkim za towarzystwo i za wsparcie. Na szczęście się udało znaleźć kurhan, bo już straciłem nadzieję, no. Już się miałem poddać. A właśnie te grzyby, co one? Kondycja, życie 20. No, zapraszam na następną wycieczkę do kurhanu. Na pewno go wyczyścimy, wybijemy wszystko, co tam się rusza. Albo nie rusza. Bo może jakiś kościotrup inwalida tam też siedzi. W każdym razie na dzisiaj to koniec. Zjem 2 maksimum, na pewno, nie bój nic. No. To dzięki wszystkim. I trzymajcie się, dobrej nocy życzę.